Witam was wszystkich, z tej strony to ja, Hudson, i ludziska, informacja z ostatniej chwili w zasadzie. No ja się przynajmniej o tym przed chwilą dowiedziałem, postanowiłem, że rzucę wszystko i cholera, nagram film i nawet go spróbuję od razu wrzucić. Bardzo możliwe, że opublikuje się dopiero o 23, tudzież 24. Ale, moi drodzy, Ring of Honor podpisało umowę z Destination America. Jak wiemy, Destination America ma aktualnie kontrakt z Impact Wrestling. No jak słyszeliśmy ostatnimi czasy, no nie za bardzo podoba się, nie za bardzo oficjelom Destination America podobają się ratingi TNA. Bardzo też możliwe, że za niedługo nasz kochany Impact, nasze upragnione TNA, mówię upragnione, bo zawsze wierzyłem w to, że to TNA jeszcze może wrócić, jeszcze może być dobre jak kiedyś, ale wiadomo, Samoa Joe, AJ Styles, Chris Daniels, Kazarian, wszyscy podchodzili, dlatego już przestałem nawet w to wierzyć. Ale nieważne, bo teraz nie o TNA mowa, jeżeli przestaną istnieć, ja płakać nie będę. Dobra, przyznaję, ostatnio ten ich produkt jest całkiem ciekawy. Nie o TNA. Ring of Honor od 3 czerwca na Destination America. Gale będą emitowane o 20 czasu amerykańskiego, czyli o 2 czasu polskiego. I potem będą oczywiście powtórki. Do końca roku co najmniej mają być emitowane gale. Wybaczcie, że ja tak tutaj nie ogarniam, ale jest 21:38, kiedy to nagrywam. Gale właśnie Ring of Honor mają być co najmniej emitowane do końca roku. No i co tutaj jeszcze mamy? Co tutaj jeszcze? Że ogólnie, bo Destination America, mi się przynajmniej tak na początku wydawało, że odrzucili TNA i wzięli Ring of Honor, a tutaj się okazuje, że i będzie Ring of Honor, i TNA. Najprawdopodobniej Ring of Honor ostatecznie zniszczy TNA. Będzie to walka o drugie miejsce, które zdecydowanie już należy do Ring of Honor. No i Destination America, ich oficjele są pozytywnie, nawet bardzo pozytywnie nastawieni odnośnie pomysłu dotyczącego większej ilości wrestlingu w swoim programie. Także naprawdę ogromnie mnie to cieszy. Wreszcie, można powiedzieć, po tylu latach Ring of Honor pojawi się w telewizji. Także super. Czy będą podsumowania? Bardzo możliwe, jeżeli tylko i wyłącznie pojawi się pierwszy, na pewno pierwszy odcinek Ring of Honor emitowany w telewizji będzie przeze mnie podsumowywany. Nie wiem, czy to zrobię sam, czy z kimś, zobaczymy. W każdym bądź, przepraszam, w każdym razie ja ogromnie się cieszę. Wreszcie AJ Styles wróci do telewizji, cała reszta wróci do telewizji. Poza tym, ludziska, za niedługo odbędzie się Dream Match. Nie wiem, czy w zasadzie mogę tutaj wrzucić tą informację. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Samoa Joe nie dość, że walczy w NXT, nie dość, że walczy na niezależnych, to jeszcze nie wiadomo, czy po raz ostatni, najprawdopodobniej, ale będzie walczył w Ring of Honor w Dream Tag Team Matchu, jak to zostało nazwane. Dokładniej będzie to chyba na gali. Będzie na gali, czy nie? Nie, to nie będzie na gali, to będzie normalny taki taping. Samoa Joe i AJ Styles kontra The Addiction, czyli Frankie Kazarian i Christopher Daniels. A więc ludziska, no rzeczywiście, panowie z TNA, z dawnego TNA, z tego dobrego jeszcze TNA zmierzą się w ringu Ring of Honor, <laughs> w ringu Ring of Honor. Więc, och, tak jak mówię, niesamowicie jestem podekscytowany. Ciekawe, czy też gale będą emitowane. Jeżeli tak, to zajebiście, bo z tego, co wiemy, 6, znaczy 19 lipca musiałem sobie. Nie, poczekajcie, czerwca, nie lipca. 19 czerwca odbędzie się gala Best in the World, gdzie w main evencie Jay Briscoe zmierzy się z Jayem Lethalem. Oba pasy są na szali, także zajebista gala. Poza tym Bullet Club zmierzy się z The Kingdom i jeszcze walka o pretendenctwo pomiędzy Elginem, Moosem i Roderickiem Strongiem. Także ciekawe, czy też właśnie gale będą emitowane na żywo. Jeżeli tak, cholera, powiem wulgarnie, po prostu zajebiście, niesamowicie się z tego powodu cieszę. Co wy sądzicie o tym podpisaniu kontraktu z Ring of Honor? No i czy możemy już powiedzieć oficjalnie, że TNA za niedługo przestanie istnieć? Mi się wydaje, że tak. Nic, ludziska, ja już dziękuję wam za wysłuchanie tego bardzo, bardzo późnego materiału, tudzież bardzo wczesnego, zależy, kiedy to obejrzycie. Ja was zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania i oczywiście, jeżeli macie Twittera, to obserwujcie mnie tam, bo na Twitterze najprościej możecie się po prostu ze mną skontaktować. Także ja już wam dziękuję, do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć!
With me. With me. So let this fucking world tear you apart.